Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad transformującą mocą wdzięczności? Coś tak prostego, jak rozpoczęcie dnia od dziękowania, może całkowicie odmienić Twoje życie, przynosząc pokój, jasność i cel. Witaj w tym wyjątkowym momencie modlitwy. Dziś jesteśmy zaproszeni, aby otworzyć nasze serca i rozpoznać liczne błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy. Niezależnie od tego, jaki był wczorajszy dzień, teraz jest czas na odnowienie swojej duszy i umysłu, powierzając się z wdzięcznością Bożej obecności. W tej chwili wyobraź sobie światło nowego dnia jako kochający uścisk Boga, który wzywa nas do dostrzegania dobroci we wszystkim wokół nas. Wdzięczność to nie tylko słowo, to drzwi, które otwierają się na transformujące doświadczenia. W tym duchu zjednoczmy się w modlitwie, ufając, że ten poranek przyniesie głębokie odnowienie. Odkryjmy razem moc, jaką wdzięczność ma, aby łączyć nas z obfitością, pokojem i Bożą obecnością w naszym życiu. We wszystkim dziękujcie, albowiem taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. 1 Tesaloniczan, godzina 5:18. Ten fragment przypomina nam, że wdzięczność nie powinna zależeć od okoliczności. Nawet w chwilach wyzwań Bóg zaprasza nas do rozpoznania Jego błogosławieństw, ponieważ to w wdzięczności znajdujemy siłę i odnowę. Kiedy zaczynamy dzień z dziękczynieniem, dostosowujemy nasze serca do Bożej woli, pozostawiając przestrzeń, aby działał cuda w naszym życiu. Wdzięczność przemienia to, co zwykłe, w niezwykłe, napełniając nas pokojem i celem. Umiłowany i miłosierny Ojcze, w tym nowym dniu, który się zaczyna, podnosimy nasze serca w chwale i uwielbieniu dla Ciebie. Jesteś godny wszelkiej czci i chwały, ponieważ stworzyłeś wszystko z doskonałością i miłością. We wszystkim, co widzimy, dostrzegamy Twoją potężną rękę, kształtującą świat z mądrością. Nie ma granic dla Twojej dobroci, dlatego z radością głosimy Twoje imię. Jesteś Bogiem, który zasługuje na wszelkie wywyższenie, ponieważ jesteś święty i sprawiedliwy. Dziękujemy Ci za Twoją wierność, która nigdy nas nie opuszcza, nawet w trudnych chwilach. Jesteś bezpiecznym schronieniem dla naszych dusz, tym, któremu możemy w pełni zaufać. Każdego ranka odnawiasz swoje miłosierdzie nad nami, napełniając nasze dni nadzieją. Wysławiamy Cię, ponieważ jesteś niezmienny, Panie, ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Jesteś solidnym fundamentem, który podtrzymuje nas w burzach życia. Jesteś Stwórcą wszystkiego, jedynym godnym wywyższenia ponad każde imię.
Dziękujemy Ci za wszystko, co dla nas zrobiłeś, Panie, za to, że nigdy nie przestajesz nas kochać. Uznajemy, że Twoja majestat odbija się w całym stworzeniu, od nieba po ziemię. Blask słońca i delikatność wiatru mówią o Twojej nieustannej obecności. Nie ma nikogo takiego jak Ty, który kocha nas z taką głębią i czystością. Dziękujemy Ci za dar życia, Panie, za ten cenny prezent, który otrzymujemy każdego ranka. Każdy oddech, każde uderzenie naszego serca to dowód Twojej troski i łaski. Wysławiamy Cię, ponieważ masz plany pokoju i dobrobytu dla nas, nawet jeśli nie zawsze je rozumiemy. Jesteś Bogiem, który przemienia trudne sytuacje w świadectwa zwycięstwa. Wszystko, co mamy i czym jesteśmy, pochodzi od Ciebie, dlatego składamy Ci dzięki. I podczas gdy Cię wywyższamy, uznajemy, że Twoja obecność jest niezbędna we wszystkich obszarach naszego życia. To w Tobie znajdujemy siłę, odwagę i kierunek, aby stawić czoła temu, co nas czeka. Niech wdzięczność, która mieszka w naszych sercach, nadal płynie jak rzeka, prowadząc nas do głębszego i szczerszego oddania w Twojej obecności. Panie, podczas gdy dziękujemy Ci za wszystkie Twoje błogosławieństwa, rozważamy transformującą moc wdzięczności w naszym życiu. Jak cenne jest rozpoczęcie dnia od uznania, że wszystko pochodzi od Ciebie i że każdy szczegół naszego istnienia jest pod Twoją opieką. Wdzięczność nie tylko raduje nasze serca, ale także otwiera nasze oczy, by dostrzec, jak bardzo jesteśmy kochani. Każdego ranka mamy nową okazję, by Ci dziękować i odnawiać naszą wiarę. Obyśmy z pokornym sercem zawsze uznawali Twoją dobroć we wszystkim. Nawet gdy stajemy wobec wyzwań, wiemy, że wdzięczność jest kluczem, który zbliża nas do Ciebie. Często jesteśmy kuszeni, aby skupiać się na problemach, ale Twoje słowo uczy nas patrzeć na błogosławieństwa. Wdzięczność nie ignoruje trudności, ale przypomina nam, że mamy Boga, który nas podtrzymuje w ich obliczu. To w Twojej miłości znajdujemy siłę, by stawić czoła każdej sytuacji, wiedząc, że nigdy nie jesteśmy sami. Dziękujemy Ci za to, że uczysz nas ufać Tobie bardziej, nawet w chwilach niepewności. Jak niesamowite jest dostrzeganie, że wdzięczne serce zmienia sposób, w jaki żyjemy i postrzegamy świat. Wdzięczność pomaga nam pielęgnować wewnętrzny pokój, oddalając niepokój i niepokój. Gdy powierzamy Ci nasze troski i skupiamy się na tym, co już mamy, doświadczamy prawdziwej radości. Ta radość nie pochodzi z okoliczności, ale z pewności, że jesteś wierny i troszczysz się o nas. Pomóż nam, Panie, zawsze zachować tego ducha wdzięczności, niezależnie od okoliczności. Obyśmy mogli rozpocząć ten dzień świadomi, że Twoja dobroć nas otacza i prowadzi. Każdy nowy poranek jest okazją do rozpoczęcia na nowo, pozostawienia za sobą tego, co nas obciąża. Wdzięczność pozwala nam dostrzegać więcej niż trudności i znaleźć cel w każdym kroku naszej drogi.
Nawet w małych rzeczach, takich jak śpiew ptaków czy ciepło słońca, widzimy Twoją obecność. Dziękujemy Ci, Panie, za tyle sposobów, w jakie pokazujesz nam, że jesteś z nami w każdej chwili. Medytując nad tą prawdą, powierzamy Ci każdy szczegół naszych zmartwień. Niech wdzięczność będzie jak delikatny zapach, który wznosi się do nieba jako miła Ci chwała. Naucz nas trwać w stanie ciągłego uznania, nawet w burzach. Pomóż nam żyć z sercem przepełnionym wdzięcznością, pozwalając, by inspirowała wszystkich wokół nas. Niech Twój pokój wciąż zalewa nasze życie, gdy kroczymy w Twojej obecności. Umiłowany Ojcze, przed Tobą składamy nasze troski, nasze wątpliwości i wszystko, czego jeszcze nie potrafimy rozwiązać. Ty jesteś Bogiem, który widzi wszystko i zna nasze serca głębiej niż my sami. Wołamy o Twoją interwencję, Panie, ponieważ wiemy, że tylko Ty możesz przynieść trwałe rozwiązania. Nie ma problemu zbyt wielkiego dla Ciebie, ani pytania bez odpowiedzi przed Twoim tronem łaski. Naucz nas ufać, że we właściwym czasie Twoja potężna ręka zadziała na naszą korzyść. Wiemy, że życie przynosi wyzwania, które czasami wydają się niemożliwe do pokonania, ale ufamy Twojej wierności. Ty jesteś Bogiem, który otworzył morze dla swojego ludu, który sprawił, że manna spadała z nieba. I wierzymy, że dziś także dokonasz cudów w naszym życiu. Nawet gdy odpowiedzi przychodzą powoli, wybieramy odpoczynek w Twoim pokoju. Niech nasze modlitwy wznoszą się do Ciebie jak miłe kadzidło i niech spełnia się Twoja wola. Daj nam mądrość, aby rozpoznać właściwą drogę i odwagę, aby nią podążać. Panie, wobec drzwi, które wydają się zamknięte, wołamy, abyś je otworzył zgodnie ze swoim celem. Jeśli jest coś w nas, co musi zostać przemienione przed otrzymaniem odpowiedzi, ukształtuj nas swoją łaską i cierpliwością. Pomóż nam patrzeć poza okoliczności i ufać, że Twój plan zawsze jest najlepszy. Niech znajdziemy radość i nadzieję, nawet w oczekiwaniu. Naucz nas chodzić w wierze, wiedząc, że zawsze działasz dla dobra tych, którzy Cię kochają. Ojcze, składamy przed Tobą także pragnienia naszych serc, te, które być może nawet trudno nam wyrazić. Ty wiesz, co jest dla nas najlepsze, zanim jeszcze poprosimy. Dostosuj nasze pragnienia do swojego celu, abyśmy nie szukali tylko tego, czego chcemy, ale tego, czego potrzebujemy. Prowadź nas swoim światłem i oddalaj od nas wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Prosimy, aby Twoja obecność zawsze była naszym największym celem, ponad każdą odpowiedzią. Wiemy, że słyszysz nasze modlitwy, dlatego idziemy naprzód w zaufaniu, że działasz. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej mocy i wierności.
Podczas gdy czekamy na Twoje odpowiedzi, pomóż nam odpocząć w pewności, że Twoja wola jest dobra, doskonała i miła. Dziękujemy Ci za to, że nas słyszysz, kochasz i nigdy z nas nie rezygnujesz. We wszystkim powierzamy nasze troski Tobie, pewni, że zrobisz nieskończenie więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Umiłowany Ojcze, zanim jeszcze zobaczymy odpowiedzi na nasze modlitwy, wybieramy, aby Cię chwalić i dziękować. Wiemy, że Twoja wierność nigdy nie zawodzi i że Twoje plany są większe niż nasze. Nawet jeśli nasze oczy nie widzą teraz rozwiązania, w pełni ufamy Twojej dobroci. Dziękujemy Ci za to, że przypominasz nam w każdej chwili, że jesteśmy podtrzymywani Twoją potężną ręką. Nie ma miejsca na wątpliwości, gdy wybieramy odpoczynek w Twojej obietnicy. Deklarujemy z wiarą, że wszystko, o co prosimy, jest przez Ciebie przygotowywane, nawet w ciszy. Dziękujemy Ci, Panie, że przygotowujesz drogę, nawet gdy nie potrafimy dostrzec więcej niż kolejnego kroku. Jesteś Bogiem, który przemienia niemożliwe w rzeczywistość i sprawia, że czas działa na naszą korzyść. Nasza wdzięczność wyprzedza objawienie odpowiedzi, ponieważ ufamy Twojej miłości. Niech to zaufanie umacnia nasze serca i utrzymuje nas mocnymi w Twojej obecności. Dziękujemy Ci, Panie, ponieważ wiemy, że Twoja wola zawsze jest dobra, doskonała i miła. Nawet jeśli nie rozumiemy Twoich dróg, ufamy, że wszystko współdziała dla naszego dobra. Wybieramy, aby dziękować za to, co już mamy i za to, co dopiero nadejdzie. Wdzięczność uczy nas czekać z cierpliwością i radością, wiedząc, że jesteśmy pod Twoją opieką. Niech nasze życie będzie odbiciem zaufania, które mamy w Tobie. Ojcze, jesteśmy wdzięczni, ponieważ widzimy już Twoją rękę działającą w naszym życiu, nawet w najprostszych rzeczach. Każdego dnia przypomina nam, że jesteś autorem i dokończycielem naszej wiary. Dziękujemy Ci, że nie pozwalasz nam chodzić samotnie i prowadzisz nas z mądrością. Wiemy, że Twoje obietnice są prawdziwe i z tą pewnością idziemy naprzód. Pośród oczekiwania uznajemy, że Twoja obecność jest naszym największym skarbem. Z tą pewnością w sercach prosimy teraz o Twoją mądrość dla każdego kroku, który musimy podjąć. Niech będziemy nadal mocni, deklarując Twoją wierność w każdym szczególe naszego życia. Pomóż nam być żywymi świadkami Twojej miłości, inspirując innych do zaufania Tobie. Dziękujemy Ci za przemienianie naszych modlitw w odpowiedzi i za robienie o wiele więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Niech Twój pokój nadal panuje w nas, gdy czekamy na Twoje działanie. Panie, Ty jesteś źródłem wszelkiej mądrości i dziś wołamy o rozeznanie w naszych decyzjach.
Wiemy, że nasze myśli są ograniczone, ale Twoja wizja obejmuje przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Naucz nas wybierać ścieżki, które Cię uwielbiają i prowadzą nas do centrum Twojej woli. W każdej decyzji, dużej czy małej, chcemy w pełni polegać na Tobie. Niech potrafimy usłyszeć Twój cichy głos, który prowadzi nas właściwą drogą. Ojcze, daj nam siłę, by stawiać czoła codziennym wyzwaniom, bo bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Odnów w nas odwagę, by iść naprzód, nawet w obliczu przeciwności. Pomóż nam ufać, że nawet gdy wszystko wydaje się trudne, Ty działasz dla naszego dobra. Niech zawsze pamiętamy, że Twoja siła jest doskonała w naszej słabości. Kiedy czujemy się zmęczeni, pozwól nam znaleźć odnowienie w Twojej obecności. Mądrość i siła idą w parze, Panie, dlatego prosimy o obie te rzeczy na naszej drodze. Prowadź nasze kroki, chroń nasze umysły i obdarzaj nas pokojem pośród niepewności. Chcemy podejmować decyzje zgodne z Twoim słowem, które przyniosą owoce dla Twojej chwały. Pomóż nam być przykładami wiary i uczciwości, odzwierciedlającymi Twoją miłość we wszystkim, co robimy. Niech Twoje światło świeci w nas, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Dziękujemy, że wiemy, iż kiedy prosimy o mądrość, Ty obdarzasz nas nią hojnie, bez wyrzutów. Niech stale szukamy Twojego prowadzenia, pewni, że nigdy nie jesteśmy sami. Pomóż nam dostrzegać możliwości wśród wyzwań i uczyć się z każdej sytuacji. Dziękujemy za Twoją cierpliwość wobec nas, gdy kroczymy Twoimi drogami. Chcemy zawsze być zależni od Ciebie, uznając, że wszystko pochodzi od Ciebie. A gdy szukamy Twojej siły, Panie, prosimy także, abyś odnawiał naszą nadzieję w każdej chwili naszej drogi. Niech stawimy czoła temu dniu z ufnością, wiedząc, że jesteś przy nas. Daj nam rozeznanie, by działać mądrze i siłę, by wytrwać na naszej drodze wiary. Dziękujemy, bo w Tobie mamy wszystko, czego potrzebujemy, aby żyć w pełni. Niech Twoja obecność będzie naszą twierdzą i pokojem w każdej chwili. Panie, w tej chwili zwracamy się do Ciebie w poszukiwaniu odnowienia naszego ducha. Często czujemy ciężar codziennych zmagań i popadamy w zniechęcenie, ale Ty jesteś naszym źródłem siły. Pomóż nam pamiętać, że w Tobie jesteśmy więcej niż zwycięzcami, niezależnie od okoliczności. Wzmocnij nas, abyśmy mogli wytrwać z wiarą i ufnością, wiedząc, że jesteś z nami. W każdym wyzwaniu pozwól nam dostrzec okazję do wzrostu i zbliżenia się do Ciebie. Ty jesteś Bogiem, który przywraca i przynosi życie tam, gdzie jest zniechęcenie i zmęczenie. Dziękujemy Ci za Twoją obietnicę, że ci, którzy czekają na Ciebie, odnawiają swoją siłę, wznoszą się na skrzydłach jak orły. Wiemy, że nie musimy iść sami, bo Twoja obecność towarzyszy nam w każdej chwili. Odnów naszą radość, Panie, abyśmy mogli stawiać czoła każdemu dniu z entuzjazmem.
Niech nasze serca będą mocno zakorzenione w Twoim słowie, które daje nam nadzieję i kierunek. Pomóż nam odrzucić negatywne myśli i wątpliwości, które próbują odebrać nam pokój. Przypominaj nam, że Twój Duch mieszka w nas, dając nam siłę do życia w zwycięstwie. Niech nasze umysły wypełniają się Twoją prawdą, która nas uwalnia i daje poczucie bezpieczeństwa. Pomóż nam patrzeć w przyszłość z ufnością, wiedząc, że masz dla nas plany pokoju i pomyślności. Dziękujemy, że w Tobie znajdujemy odnowienie i odwagę. Niech Twoja wierność i łaska, które nigdy nie zawodzą, będą naszą inspiracją. Gdy przeciwne wiatry uderzają w nasze życie, pomóż nam utrzymać wzrok skierowany na Ciebie. Ty jesteś Bogiem, który zamienia słabość w siłę, smutek w radość i wątpliwość w wiarę. Niezależnie od wielkości burzy, wiemy, że jesteś większy i masz wszystko pod kontrolą. Dziękujemy, że jesteś Bogiem, który nas podtrzymuje i prowadzi z niezachwianą miłością. A gdy odnawiamy naszą wiarę, nadal szukamy Twojej obecności w każdej decyzji, jaką podejmujemy. Panie, niech Twój Duch Święty zachęca nas do życia z odwagą, ufając, że Ty jesteś wystarczający. Pomóż nam być światłem w tym świecie, pokazując, że z Twoją siłą wszystko jest możliwe. Dziękujemy, że nigdy z nas nie rezygnujesz, nawet gdy czujemy się słabi. Niech kroczymy dalej, pewni, że działasz w naszym życiu. Panie, jesteś cudowny we wszystkim, co czynisz, i dziś chwalimy Cię za to, kim jesteś. Jesteś wiecznym Bogiem, niezmiennym i pełnym łaski, którego miłość przekracza wszelkie zrozumienie. Twoja dobroć otacza nas jak płaszcz, chroniąc nas i prowadząc w każdej chwili. Jesteś źródłem wszelkiej mądrości, tym, który zna koniec już od początku. Dziękujemy, że jesteś Bogiem, który nigdy się nie zmienia, nawet gdy świat wokół nas jest w ciągłej przemianie. Wysławiamy Cię, ponieważ jesteś sprawiedliwy we wszystkich swoich drogach i wierny we wszystkich swoich obietnicach. Jesteś Bogiem, który podtrzymuje niebo i ziemię, ale który troszczy się także o każdy szczegół naszego życia. Twoje oczy są zwrócone na nas, a Twoje uszy są otwarte na nasze modlitwy. Jesteś Bogiem, który wprowadza porządek w chaos i rozjaśnia ciemności swoim chwalebnym światłem. Dziękujemy, że jesteś kochającym i obecnym Ojcem, zawsze gotowym nas przyjąć. Jesteś Bogiem miłosierdzia, który przebacza nasze grzechy i daje nam nowe szanse każdego poranka. Nie ma nikogo takiego jak Ty, Panie, którego cierpliwość i dobroć nigdy się nie kończą. Twoja miłość nas przemienia, kształtując nas na obraz Chrystusa dzień po dniu.
Dziękujemy, że kochasz nas nie za to, co robimy, ale za to, kim jesteśmy, Twoimi dziećmi. Wysławiamy Cię, bo jesteś Bogiem, który przyjmuje nas z otwartymi ramionami, nawet gdy zawodzimy. Panie, wywyższamy Twoją moc, bo Ty jesteś Stwórcą wszystkiego, co istnieje. Niebo i ziemia ogłaszają Twoją chwałę, a nawet gwiazdy mówią o Twojej ogromnej mocy. Ty jesteś Bogiem, który zna każdą gwiazdę po imieniu i liczy włosy na naszych głowach. Dziękujemy, że jesteś tak wielki, a jednocześnie tak bliski nam. Twoja troska jest nieporównywalna, dlatego oddajemy wszelką chwałę i cześć Twojemu świętemu imieniu. Gdy wychwalamy Twoje cechy, jesteśmy umacniani, aby kontynuować naszą podróż wiary. Niech nasza adoracja będzie miłą Ci ofiarą, Panie, odzwierciedleniem miłości, którą do Ciebie czujemy. Pomóż nam żyć życiem, które wywyższa Twoje imię, pokazując światu, jak wielki jesteś. Dziękujemy, że jesteś skałą, na której stoimy, i światłem, które prowadzi naszą drogę. Niech Twoje imię będzie wywyższone dziś i na zawsze, bo jesteś godny wszelkiej chwały. Umiłowany Ojcze, na zakończenie tej modlitwy składamy u Twych stóp wszystko, czym jesteśmy i co posiadamy. Uznajemy, że bez Ciebie nic nie możemy uczynić i całkowicie polegamy na Twojej łasce. Przyjmij, Panie, każdą dziedzinę naszego życia, nasze rodziny, naszą pracę, nasze marzenia, a nawet nasze lęki. Chcemy żyć pełnią życia, powierzając każdy szczegół Twojej trosce. Niech nasze oddanie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, która uczy nas ufać Ci bez zastrzeżeń. Dziękujemy, że wiemy, iż gdy oddajemy nasze życie w Twoje ręce, znajdujemy pokój i bezpieczeństwo. Nie ma niczego, z czym moglibyśmy się zmierzyć, co byłoby większe od Twojej mocy. Pomóż nam odpoczywać w Twojej suwerenności, ufając, że Twój plan jest doskonały. Chcemy Cię czcić naszymi czynami, słowami i myślami, żyjąc dla Twojej chwały. Niech wszystko, co robimy, będzie wyrazem wdzięczności za wszystko, co dla nas uczyniłeś. Panie, oddajemy Ci także nasze słabości i ograniczenia, ufając, że nas umocnisz. Gdy czujemy, że nie jesteśmy wystarczający, przypomnij nam, że w Tobie mamy wszystko, czego potrzebujemy. Pomóż nam pozbyć się pychy i całkowicie polegać na Twoim prowadzeniu. Kształtuj nas według Twojego serca, abyśmy byli narzędziami Twojej miłości w świecie. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej dobroci i wierności. Dziękujemy Ci, Panie, że nas słyszysz, że nigdy z nas nie rezygnujesz i że kroczysz z nami w każdej chwili. Jesteśmy wdzięczni, bo wiemy, że w Tobie mamy nadzieję, która nigdy nie zawodzi. Pomóż nam przeżywać każdy dzień z celem, pamiętając, że zostaliśmy stworzeni, aby Cię wielbić. Niech Twój Duch Święty wciąż nas prowadzi i odnawia naszą wiarę na każdym kroku.
We wszystkim Cię wielbimy, bo Ty jesteś Bogiem, który przemienia życie. Ojcze, oddajemy wszystko w Twoje ręce, pewni, że Twoja wola jest dobra, doskonała i miła. Niech ta modlitwa będzie początkiem dnia pełnego pokoju, wdzięczności i celu w Twojej obecności. Dziękujemy za Twoją wierność, która nigdy nie zawodzi i podtrzymuje nas w każdej chwili. Z ufnością i radością ogłaszamy, że należymy do Ciebie dziś i na zawsze. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki wieków. Amen. Panie, tego poranka, gdy kończymy tę modlitwę, rozważamy, jak możemy powierzyć Ci więcej obszarów naszego życia. Jakie części naszego serca wciąż muszą zostać otwarte na Ciebie? Pomóż nam całkowicie ufać Twojej suwerenności i żyć zgodnie z Twoją wolą. Niech potrafimy rozpoznać Twoje działanie w każdym szczególe naszej podróży. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zapraszam Cię, abyś w komentarzach zostawił swoje intencje modlitewne. Razem możemy modlić się o Twoje potrzeby, wiedząc, że Bóg zawsze nas słyszy. Podziel się tym przesłaniem z kimś, kto potrzebuje dziś zachęty, a wspólnie możemy szerzyć nadzieję i wiarę. Na końcu znajdziesz dwie inspirujące wiadomości. Wybierz jedną i kontynuuj tę drogę modlitwy i refleksji. Nie zapomnij o jutrzejszym porannym czasie modlitwy, aby dalej umacniać swoją wiarę i zaufanie do Boga. Dziękuję, że byłeś, z nami w tym szczególnym momencie. Niech Bóg obficie błogosławi Twój dzień, przynosząc pokój, miłość i cel na każdy krok Twojej drogi. Amen.